Specjalne zamknięcie przed o takim kotkiem, bo młody i głupi jest bardzo. Otwieramy to. I tu nasz mieciulek czeka. Sympatyczny. Mamy dla niego kawał mięsa. Masz, mieciulku. No. On się krępuje znowu. No masz, mieciucha. To jest dobre. O, o. Arbuzik zawsze wejdzie. Jest dobre. O, oczywiście już kotek jest. Ciekawski, młody to zawsze ciekawy. A Mieciuś za bardzo go nie lubi. Ja mam też kociulka. Nie ma co, kociulku. Fajny jesteś, ale do Mieciulka to ty nie wskakuj, bo Mieciulek tego nie lubi. Twoich przytulania. Nie, nie. Aż broda czarna się zrobiła. Zaraz damy coś jeszcze jedzenia, spokojnie.